Za chwilę rozpocznie się uroczysta Eucharystia pod przewodnictwem księdza biskupa Andrzeja Suskiego, biskupa diecezjalnego toruńskiego, którą będzie celebrował razem z dekanalnymi duszpasterzami rolników. Będziemy w czasie tej Eucharystii dziękowali Panu Bogu za dar plonów, za trud waszej pracy, ale także będziemy prosili o to, aby Bóg raczył nas zachować od powietrza, głodu, ognia i wojny, aby nigdy nam nie brakło chleba powszedniego. Gdyby ktoś potrzebował skorzystać z pomocy medycznej, po mojej lewej stronie przed ołtarzem, z boku namiotu można skorzystać, czeka ratownik. Słowa powitań do zgromadzonych na diecezjalnych dożynkach skieruje ksiądz kanonik Mieczysław Rozmarynowicz, kustosz Sanktuarium Matki Bożej Lipskiej w Lubawie.
Pan sprawił, że ziemia chleb wydała. Te słowa z Pisma Świętego dają nam wiele światła, komu dziękować, komu składać dziękczynienie. A święty Augustyn, patron dnia dzisiejszego, uświadamia nam, że wszystko, co w nas dobre, pochodzi od Boga. Tak więc przychodzimy dzisiaj podziękować w wymiarze diecezjalnym za wszelkie dobro. Dlatego łączymy się dzisiaj z naszym pasterzem, biskupem Andrzejem, osobami mu towarzyszącymi, Prezbiterami na czele z duszpasterzem diecezjalnym rolników Zbigniewem Gańskim, księdzem dziekanem, kustoszem sanktuarium z Nowego Miasta, a także z diakonami, całym duchowieństwem. Łączymy się także z władzami samorządowymi gminy i miasta oraz wszystkimi zaproszonymi gośćmi, aby w tej wspólnocie Kościoła sprawować dziękczynienie, czyli uroczystą Eucharystię.
Nastąpi teraz przedstawienie starostów dożynkowych. Starostami są Agnieszka i Zbigniew Makowscy oraz Barbara i Sławomir Józefowicz. Poprzez doktorat na Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim i poszerzanie swojej wiedzy. Gospodarstwo zajmuje powierzchnię 55 hektarów. W produkcji roślinnej dominuje produkcja zbóż i rzepaku. Produkcję zwierzęcą stanowi tucz indyków i kurcząt rzeźnych oraz dodatkowo współpracują z Katedrą Żywienia Zwierząt i Paszonoznawstwa na Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim w Olsztynie, co związane jest z szeregiem badań opartych na poszukiwaniu naturalnych dodatków do poprawienia wyników ekonomicznych oraz zdrowotności zwierząt. Od kilku lat należą do duszpasterstwa rolników i Bractwa Świętego Izydora diecezji toruńskiej. Starostowie Barbara i Sławomir Józefowicz są małżeństwem z dwójką dzieci. Mieszkają we wsi Rynek w gminie Grodziczno. Gospodarze mają wykształcenie wyższe rolnicze. Barbara studiowała rolnictwo ekologiczne na SGGW w Warszawie. Sławomir ukończył technikum rolnicze, równolegle studiując socjologię na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika w Toruniu. Prowadzą gospodarstwo rodzinne o powierzchni 12 hektarów, przejęte w 2005 roku od rodziców i od tego okresu prowadzone jest metodami ekologicznymi. Uprawiają wiele różnych roślin. W większości są to rośliny oleiste, z których w gospodarstwie wytłaczany jest olej na zimno tłoczony. Zmierzają w kierunku specjalizacji gospodarstwa w produkcji oleju. Mają doświadczenie w uprawie m.in. maku, konopi, Czarnuszki, lnianki, lnu, słonecznika, ostropestu i innych roślin, a także uprawiają żyto, owies, łubin, proso, grykę, koniczynę. Posiadają młody sad z dawnymi odmianami jabłoni, grusz i innych drzew oraz krzewów owocowych. Niewielki areał sprawia, że plony i produkty pochodzące z gospodarstwa ekologicznego sprzedawane są głównie bezpośrednio na kiermaszach, jarmarkach, w gospodarstwie, ale również przekazywane do przetwórców ekologicznych. Gospodarze są zrzeszeni w stowarzyszeniu Ekołan Sławek, pełni tam funkcję skarbnika. Są zainteresowani rozwojem rolnictwa ekologicznego w Polsce i na świecie. Uczestniczą w szkoleniach i seminariach dla rolników ekologicznych. Wspierają rozwój lokalnej społeczności, włączają się w inicjatywy i wydarzenia swojej okolicy. Nastąpi teraz ceremonia wręczenia chleba księdzu biskupowi, której dokonają starostowie dożynkowi oraz władze gminne.
W dzień dożynek diecezjalno-gminnych przynosimy do świątyni i na ręce kapłanów składamy chleb, wypieczony z tegorocznych zbiorów, owoc ziemi i pracy rąk rolnika. Prosimy o pobłogosławienie tego chleba i przekazanie do sprawiedliwego podziału.
Chodźcie, panie wójcie, tak? I teraz szczęść Boże, panie Dobrze, tu mamy chleb od ekologów. To jest ekologiczne.
Przez księdza biskupa. Będziemy go dzielić sprawiedliwie.
Twoje święte zmiłowanie tu na ziemię ześlij nam. O Twą łaskę prosimy Cię, Boga Twoja wszystko może, Ty nad nami Zlituj się, bo broń Twoja wszystko może, Ty nad nami zlituj się.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pokój z wami.
I z duchem Twoim.
Siostry i bracia, dziś niedziela, Dzień Pański, Dzień Eucharystii Kościoła, pamiątka zmartwychwstania Pana Jezusa i zesłania Ducha Świętego. W tym pięknym dniu sierpniowym, przy pięknej pogodzie, gromadzimy się w Sanktuarium Lipskim, ażeby wspólnie dziękować dobremu Bogu za tegoroczne zbiory. Każda Eucharystia jest dziękczynieniem i w każdej Eucharystii ofiarujemy Panu Bogu chleb po to, by stał się dla nas pokarmem duchowym. Ale ta msza święta w szczególny sposób podkreśla znaczenie chleba i znaczenie naszej wdzięczności wobec Boga, który pozwala nam radować się owocami ziemi i pracy rąk ludzkich. Bardzo serdecznie Was wszystkich pozdrawiam na uroczystości dożynkowej diecezjalno-gminnej. Pozdrawiam starostów tej uroczystości i dziękuję za przekazanie chleba. Bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkich braci kapłanów, również licznie zgromadzonych, bo z dekanatu, władze samorządowe, poczty sztandarowe, orkiestry, was wszystkich, siostry i bracia. Zapraszam zatem wszystkich do wspólnej modlitwy dziękczynnej. Uznajmy najpierw przed Panem, że jesteśmy grzeszni, abyśmy czystymi sercami przyjęli Jego słowo i złożyli Mu przenajświętszą ofiarę.
Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami.
Chwała na wysokości Bogu.
A na ziemi wielka jest chwała Twoja, Panie Boże, Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu Jednorodzony Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Chryste, z Duchem Świętym chwalę Boga Ojca. Amen.
Módlmy się. Boże, dobry Ojcze, Ty powierzyłeś ludziom ziemię, z której zebraliśmy plony, dające nam środki do życia. Z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Czytanie z Księgi Syracydesa. Synu, z łagodnością wykonuj swe sprawy, a każdy, kto jest prawy, będzie cię miłował. O ile wielki jesteś, o tyle się uniżaj i znajdziesz łaskę u Pana. Wielka jest bowiem potęga Pana i przez pokornych bywa chwalony. Na chorobę pyszałka nie ma lekarstwa, albowiem nasienie zła w nim zapuściło korzenie. Serce rozumnego rozważa przypowieści, a ucho słuchacza jest pragnieniem mędrca. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Ty, dobry Boże, biednego ochraniasz.
Ty, dobry Boże, biednego ochraniasz.
Sprawiedliwi cieszą się i weselą przed Bogiem i rozkoszują radością. Śpiewajcie Bogu, grajcie Jego imieniu. Cieszcie się Panem, przed Nim się weselcie. Ty, dobry Boże, biednego ochraniasz. Ojcem sierot i wdów opiekunem jest Bóg w swym świętym mieszkaniu. Bóg dom gotuje dla opuszczonych, jeńców prowadzi ku lepszemu życiu. Ty, dobry Boże, biednego ochraniasz. Deszcz obfity zesłałeś, Boże, Tyś orzeźwi swoje znużone dziedzictwo. Twoja rodzina, Boże, znalazła to mieszkanie, które swej dobroci dałeś ubogiemu. Ty, dobry Boże, biednego ochraniasz.
Czytanie z listu do Hebrajczyków. Bracia, nie przystąpiliście do dotykalnego i płonącego ognia, do mgły, do ciemności i burzy, ani też do grzmiących trąb i do takiego dźwięku słów, iż wszyscy, którzy go słyszeli, prosili, aby do nich nie mówił. Wy natomiast przystąpiliście do góry Syjon, do miasta Boga żyjącego, Jeruzalem Niebieskiego, do niezliczonej liczby aniołów na uroczyste zebranie, do Kościoła pierworodnych, którzy są zapisani w niebiosach, do Boga, który sądzi wszystkich, do duchów sprawiedliwych, które już doszły do celu, do pośrednika Nowego Testamentu Jezusa. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będzie dzięki. Alleluja, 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 alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy Jezus przyszedł do domu pewnego przywódcy faryzeuszów, aby w szabat spożyć posiłek, oni go śledzili. I opowiedział zaproszonym przypowieść, gdy zauważył, jak sobie wybierali pierwsze miejsca. Tak mówił do nich: jeśli cię kto zaprosi na ucztę, nie zajmuj pierwszego miejsca, by czasem ktoś znakomitszy od ciebie nie był zaproszony przez niego. Wówczas przyjdzie ten, kto was obu zaprosił i powie ci: ustąp temu miejsca, i musiałbyś ze wstydem zająć ostatnie miejsce. Lecz gdy będziesz zaproszony, idź i usiądź na ostatnim miejscu. Wtedy przyjdzie gospodarz i powie ci: przyjacielu, przesiądź się wyżej. I spotka cię zaszczyt wobec wszystkich współbiesiadników. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony.
Do tego zaś, który go zaprosił, rzekł: Gdy wydajesz obiad albo wieczerzę, nie zapraszaj swoich przyjaciół, ani braci, ani krewnych, ani zamożnych sąsiadów, aby cię i oni nawzajem nie zaprosili i miałbyś odpłatę. Lecz kiedy urządzasz przyjęcie, zaproś ubogich, ułomnych, chromych i niewidomych, a będziesz szczęśliwy, ponieważ nie mają czym tobie się odwdzięczyć. Odpłatę bowiem otrzymasz przy zmartwychwstaniu sprawiedliwych. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Alleluja, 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 alleluja. Alleluja, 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 alleluja. Alleluja, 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 alleluja.